To mój motorek, Junaczek 122, nowa opona Metzeler ME 22. Zmieniony tutaj został przewód wysokiego napięcia i fajka od świec NGK. Pomalowane uchwyty stopki pasażera na czarno. Trochę lepiej to wygląda. Motorek pracuje, chodzi. Muszę coś popracować nad uchwytem szyby, bo taki beznadziejny. Lampa nowa, okrągła, jakaś porządna w końcu. Kable są schowane, owinięte, zabezpieczone folią. Z drugiej strony tak samo uchwyt podnóżka pomalowany. Łańcuch trochę zabezpieczony, wyczyszczony. Silnik ładnie pracuje, bo ostatnio wymieniałem głowicę na setkę w gaźniku. I tak korzystając z ładnej pogody i wolnego czasu, tak trochę wyjechałem, porobiłem coś przy motorku. Byle do wiosny doczekać. Jeszcze raz opona, jak się prezentuje, ładnie wygląda, fajnie się trzyma. To tyle, pozdrawiam Was, cześć.